Suwalski Ośrodek Kultury serdecznie zaprasza na pierwszy w naszym regionie Festiwal Fantastyki. Portal Północny Wschód. Festiwal Fantastyki w filmie, literaturze, plastyce, teatrze, tańcu, muzyce, grach i różnych innych przejawach aktywności artystycznej. No, każdy powinien w naszym programie znaleźć coś dla siebie, a między innymi będą to gry planszowe i karciane. I tu będzie można poznać uroki wszelkiej maści gier planszowych, karcianych, bitewnych. I ta oferta skierowana jest zarówno do laików, którzy będą mogli nauczyć się grać od podstaw, jak i do osób chcących wziąć udział w turniejach. Oprócz tego gry terenowe. Na dużej scenie w piątek o godzinie 12 spektakl Willa Esselingów w wykonaniu Teatru Lustro, a o godzinie 17 projekcja filmu Astropia. W sobotę 14 września o 15 na dużej scenie projekcja filmu Pozwól mi wejść. Najlepszy film na festiwalach Tribeca, Neuchâtel, Göteborg. O 19 projekcja filmu Świteź z muzyką na żywo w wykonaniu Suwalskiej Orkiestry Kameralnej Camerata dell'Arte. Będzie to animowane kino fantasy na podstawie ballady Adama Mickiewicza w reżyserii Kamila Polaka. W niedzielę na dużej scenie 15 września o 19 koncert zespołu folkowego Uniwersytetu w Szawlach na Litwie Wajguwa. I on zaprezentuje folklor z różnych rejonów Litwy. A poza tym konkurs na najpopularniejszego pisarza. Antykwariat pod Szmaragdowym Smokiem. Filia numer 3 Biblioteki Publicznej imienia Marii Konopnickiej przy ulicy Północnej 26 zaprasza wszystkich chętnych do zakupu, sprzedaży i wymiany książek gatunku fantasy i science fiction. Oprócz tego w programie blok manga, anime, blok gier RPG, lekcje żywej historii w sali prób. Te zajęcia będą przybliżały historię, życie codzienne, sztukę, militaria oraz kulturę bałtyjską X wieku. Będzie tu można zobaczyć, dotknąć rekonstrukcji broni, odzieży, przedmiotów codziennego użytku. Fantastyczne kolekcje. I tu zapraszamy pasjonatów fantastyki. W czasie imprezy będą mogli pochwalić się swoimi kolekcjami, zaprezentować je gościom festiwalu, a nawet wymienić się z innymi zbieraczami. Pokaz kickboxingu. Zawodnicy klubu Kickboxing Pancer Suwałki zaprezentują swoje umiejętności, które nabywali przez lata ciężkich treningów.
Zapraszamy, przyjdźcie, nie może Was tam zabraknąć. Sobota, 14 o godzinie 11, plac przed Suwalskim Ośrodkiem Kultury. Oprócz tego pokazy rekonstrukcyjne. Dodatkowo warsztaty malarskie Magiczny Umysł i warsztaty inspirowane techniką Jacksona Pollocka. Każdy może stworzyć swój osobisty kosmos na dużych formatach papieru. Są oprócz tego jeszcze spotkania. Spotkania na przykład w sobotę o godzinie 16 z Tomaszem Bochińskim, pisarzem fantasy, science fiction. Zamieszczał liczne opowiadania i nowele w antologiach, pismach literackich, w miesięczniku Feniks, Science Fiction, Science Fiction, Fantasy i Horror. A w niedzielę 15 o 13 zapraszamy na spotkanie Duchy, Gusła i Upiory. W jakie moce nadprzyrodzone wierzono na przełomie XIX-XXI wieku w powiatach augustowskim, sejneńskim i na podstawie własnych badań opowie o tym pani Irena Batura. Oprócz tego warsztaty plastyczne, kulinaria. Więcej na naszych stronach www.festiwalfantastyki.com.pl albo soksuwalki.eu. Jeśli chodzi o atrakcje festiwalowe, tu serdecznie zapraszamy. Wstęp wolny będą na imprezy towarzyszące, czyli te, które nie będą w siedzibie Suwalskiego Ośrodka Kultury. A jeśli chodzi o te atrakcje, które od rana do wieczora są w budynkach, w patio, w sali kameralnej, w dużej sali, tutaj obowiązuje wejściówka na cały dzień. Zapraszamy do zakupu. Są jeszcze i bilety, i karnety. Także jeśli kupicie bilet na jeden dzień, wszystkie atrakcje tego dnia, do zobaczenia i zapraszamy serdecznie.